Cześć, witajcie, Janek Winstrup z tej strony, Komórkomania.pl.
I Adam Bialic, czyli
Dzisiaj mamy dla Was dość wyjątkową prezentację, ponieważ w nasze ręce trafił One Max. Jesteśmy cały czas przed premierą tego urządzenia, było wiele plotek, a Wy jako jedni z pierwszych możecie zobaczyć wideoprezentację właśnie tego sprzętu. Sprzętu, który już na pierwszy rzut oka nawiązuje do poprzednika, czyli do modelu One i jest po prostu jego większą wersją. To plus, ponieważ fajna jest stylistyka, aczkolwiek ma to też pewne wady, bo zresztą o tym za chwileczkę.
warto wspomnieć, że stylistycznie chyba trochę bliżej do One Mini ze względu na te plastikowe ramki dookoła,
No właśnie, mamy tutaj troszeczkę inną obudowę niż w One. Nie jest to unibody. Mamy plastikową, solidną ramę i plecki, które można zdjąć. Pod spodem znajduje się slot na kartę pamięci, ale niestety nie można wymienić baterii. Czyli do środka wkładamy kartę SIM, możemy włożyć kartę pamięci, ale o wymianie baterii możemy tylko pomarzyć.
co powinno spodobać się wielu użytkownikom, którzy wcześniej narzekali na to, że Chińczycy dostali taką wersję z możliwością włożenia karty microSD, a w Europie nie było. A teraz mamy taką możliwość.
Zgadza się. Można się zastanawiać, czemu HTC zdecydowało się na takie, a nie inne wykonanie. Może to są problemy z dostawcami, może to są oszczędności, ale ja naprawdę bym sobie życzył, żeby wszyscy producenci, oszczędzając na produkcji, robili telefony tak jak HTC. Tutaj naprawdę nie można mieć żadnych uwag do jakości wykonania. Z tyłu, to się od razu rzuca w oczy, pod obiektywem aparatu jest umieszczony czytnik linii papilarnych, który
Czyli potwierdziły się wszelkie przecieki, które o tym mówiły.
Zgadza się. Odblokowanie urządzenia to jest przeciągnięcie palcem po właśnie czytniku. Trzeba go trzymać prosto, w tym momencie jest mi troszeczkę niewygodnie, ale generalnie w codziennym użytkowaniu zwykle działa on bez zarzutu. No, coś jest nie tak.
Dzisiaj stwierdził, że jednak nie.
Marudzi. Okej, naprawdę na co dzień jest dużo lepiej. Co w środku tego telefonu? 2 GB pamięci RAM, matryca o wielkości 5,9 cala, oczywiście w rozdzielczości Full HD, co daje około 480 ppi zagęszczenia pikseli. Wynik bardzo dobry, oczywiście tak jak w One jest to prawdopodobnie jeden z najlepszych ekranów IPS, jakie są w tym momencie dostępne na rynku, zarówno pod względem odwzorowania kolorów, jak i kątów widoczności. Poza tym Qualcomm Snapdragon 600. Nie 800, 600, dobrze słyszycie. Jak myślisz, Adam, to źle czy dobrze?
800 to już kolejna generacja, 600 to lekka modyfikacja S4 Pro, więc troszeczkę szkoda, że konkurencja będzie tutaj jednak o krok dalej od HTC.
Ja może powiem tak, używam tego telefonu od ponad doby. Problemów większych z wydajnością nie ma, aczkolwiek w porównaniu do urządzeń z 800, może będzie to teraz widoczne, zdarzają się drobne spowolnienia animacji. Nic poważnego, no ale faktycznie widać je, tak? Nie ma oczywiście problemu ani z grami, ani z żadnymi aplikacjami, to wciąż jest jeden z najwydajniejszych układów, ale przede wszystkim szkoda dlatego, że no umówmy się, obecność tego najwydajniejszego układu na rynku pewnie korzystnie wpłynęłaby No, może nie na sprzedaż, ile na to, jaką historię marketingową można byłoby o tym urządzeniu opowiadać. Tutaj jednak mamy układ, który jest po prostu starszy i zapewne będzie to często wytykane jako wada.
A mi się jednak wydaje, że wpłynie to też na sprzedaż, bo wiele osób będzie chciało kupić coś z nowszym układem, a nie 600.
Zgadza się, no ale też może tutaj od razu dodam, ten telefon w Polsce będzie kosztował trochę ponad 2600 zł. Być może gdyby był tutaj najwydajniejszy układ na rynku, po prostu ta cena byłaby wyższa.
No ale patrząc na Z Ultra, która ma 800, cena jest podobna.
No Z Ultra chyba około 3000 kosztowało, tak mi się wydaje. Natomiast wracając do samego One'a. Bardzo zaskoczyła mnie jedna rzecz. Zaskoczyła mnie bateria i jej wydajność. W środku jest ogniwo o pojemności 3300 mAh. To dość dużo jak na HTC, które znane jest z tego, że wkłada raczej mniej pojemne ogniwa, co przekłada się naprawdę na świetne rezultaty. Telefon pracował przez 24 godziny non-stop. Sporo oczywiście było w tym czasu czuwania, ale z włączoną synchronizacją, ale oglądałem na nim ponad 2 godziny materiałów w streamingu, grałem w Real Boxing, grałem w Neuroshima, z grami spędziłem pewnie ponad 1,5 godziny, rozmawiałem i spokojnie wystarczało to na... Dopiero wczoraj ładowałem wczoraj rano, dopiero dzisiaj mniej więcej koło południa musiałem go podłączyć po raz drugi. Także wynik jest naprawdę bardzo dobry.
Można byłoby się pokusić o stwierdzenie, że te 3300 mAh wypadają bardzo podobnie do 4000 w konkurencie, czyli Huawei Ascend Mate.
Który skądinąd jest mniej więcej takich samych rozmiarów. Tak, HTC faktycznie wprowadziło wiele fajnych rozwiązań, które przekładają się na długi czas pracy baterii. No i to po prostu tutaj procentuje. Wróćmy na chwilę do samego oprogramowania. Jest tutaj Android w wersji 4.3 i nowa nakładka Sense 5.5. Zmian względem Sense'a 5.0 jest niewiele, aczkolwiek dla niektórych mogą być one bardzo istotne. Przede wszystkim można wyłączyć BlinkFeed. Jest to widoczne po szczypnięciu ekranu dwoma palcami. Co więcej, w BlinkFeed zmieniło się zarządzanie treściami. U góry mamy wybrane, to są te, które są widoczne po zalogowaniu się Facebookiem i podłączeniu innych mediów społecznościowych, a poniżej znajdują się kanały tematyczne. Wystarczy kliknąć i cały stream się błyskawicznie przeładowuje. Moim zdaniem poszło to wszystko w dobrą stronę i mnie osobiście BlinkFeed zawsze się podobał. Jest to bardzo wygodne rozwiązanie do przeglądania treści, zwłaszcza na ekranie tej wielkości. Nadal treści zaczytują się bezpośrednio do BlinkFeeda, czyli aplikacja nie przenosi na stronę serwisu, który czytamy. Fajna rzecz. Z innych rozwiązań pojawił się szkicownik. Prosty, prosty program, w którym mamy kilka scenariuszy.
Możemy tworzyć kartki, możemy notować rzeczy, możemy robić listę zadań, możemy dodawać rzeczy do kalendarza, co fajne. On faktycznie wyświetla tutaj prawdziwą datę, faktycznie można sobie gdzieś tam to wszystko ustawiać i zmieniać i dodawać pod spodem notatki. Jeżeli ktoś nie lubi skorzystać z rozwiązań typowo smartfonowych, zawsze może przerzucić się na ten wariant trochę oldschoolowy z możliwością ręcznego notowania rzeczy.
Czyli coś, co nawiązuje do Note'a i generalnie dużych smartfonów, tej idei dużych smartfonów, które wyrażały się poprzez pisanie chociażby rysikiem w Samsungach.
Tak, do S-Note, którego tutaj brakuje, bo trzeba zaznaczyć, że w Maxie nie ma rysika, natomiast jest alternatywa, czyli można stosować inne rzeczy zamiast rysika. Jeżeli mamy długopis z metalową końcówką albo tak jak tutaj końcówkę słuchawek, możemy jakoś tam coś zanotować. Generalnie działa to, no powiedzmy, akceptowalnie. Aczkolwiek tego rysika brak, tym bardziej, że HTC w Flyerze, który może nie był szczególnie popularny, pokazało, że wie, jak zrobić sensowny stylus. To jest jedna z tych aplikacji, które pojawiły się w nowym Sensie i tak naprawdę wiele więcej zmian nie ma. Zmieniła się aplikacja Car, zmieniła się na plus. Dodano opcję nawigacji głosowej. Zaraz Wam pokażę, jak to działa. Opcja nazywa się Speak, można ją wywołać dotykiem.
Proszę chwilę poczekać.
Zadzwoń, Adam Dialic.
Wykonywanie połączenia Adam Bialic, telefon komórkowy.
Ok, nie będziemy szli dalej. Tych poleceń głosowych jest 9. W samochodzie faktycznie może się to przydać. Oczywiście aplikacja wykorzystuje silnik Google. Mamy tutaj Androida w wersji 4.3, także no, rozpoznawanie mowy działa dobrze. No. Co więcej z nowości? Belka powiadomień właściwie wygląda, jak wyglądała. Parę nowych rzeczy pojawiło się w galerii i w opcji nagrywania. Zoe znamy już wcześniej, w tym momencie spróbuję nagrać krótki klip. Materiał został nagrany. Różnica polega na tym, że wcześniej mieliśmy możliwość w galerii nagrywania, znaczy montowania automatycznych filmików, które miały łączną długość do 30 sekund. W tym momencie automatyczne klipy mogą być montowane z materiałów o dowolnej długości i możemy pod, powiedzmy, wybraną piosenkę dołożyć sobie zdjęcia i klipy, które później zostaną przetworzone i będziemy mogli je udostępnić na przykład na Facebooku czy wrzucić na YouTube'a.
No i znowu moje zdjęcie.
Tak, jesteś naszym głównym modelem. Nie mam teraz wystarczająco materiału, żeby Wam pokazać, jak to działa, ale to jest faktycznie zmiana na plus i ta opcja automatycznego składania filmów moim zdaniem ma całkiem spory potencjał i jest bardzo przyjemna w obsłudze.
Nie czujesz się trochę zawiedzony?
Znaczy faktycznie spodziewałem się czegoś więcej niż po prostu dużego One'a. Spodziewałem się, że pojawi się tutaj więcej rozwiązań software'owych, które wykorzystają potencjał dużego ekranu. Tymczasem jest ich niedużo. No, jednym z fajniejszych to są takie drobne detale, ale to mi się bardzo podoba. Spójrzcie na układ klawiszy. Ponieważ ekran jest duży i ciężko jest sięgnąć do środka tego ekranu, jak coś piszemy, środkowe przyciski zostały powiększone i faktycznie na tej klawiaturze pisze się świetnie. To są takie smaczki, które pokazują, że HTC przywiązuje dużą wagę do tego, jak korzysta się z urządzenia. No ale jednak w porównaniu do tego, co proponuje konkurencja, wydaje mi się, że jak zwykle nie ma nagrania, żeby ktoś nie próbował do nas zadzwonić.
Jak zwykle. Przeważnie Mateusz.
Przeważnie Mateusz. Wydaje mi się jednak, że po prostu zabrakło tutaj kilku rozwiązań, które umożliwiłyby wykorzystanie tak dużego obszaru roboczego. No niemniej jednak ja zawsze byłem fanem Sensa, zwłaszcza w tej najnowszej odsłonie. I podoba mi się, że tutaj jest to wszystko po prostu spójne. Mam jednak pewne obawy, czy HTC uda się ten telefon dobrze sprzedać. Konkurencja jest naprawdę mocna w tym przedziale.
No właśnie. Żeby dobrze sprzedać telefon, moim zdaniem, musi być ten element wow. Tutaj nie ma. To jest One, który ma czytnik odcisków palców i w gruncie rzeczy zupełnie to nic nie zmienia, tylko brzydko wygląda moim zdaniem z tyłu na tylnej klapce.
Tutaj mamy... Znaczy, mnie się rozwiązanie osobiście podoba, bo to przyspiesza. Ja nigdy nie lubiłem wprowadzać tych wzorów, to po prostu mnie męczyło. Tutaj przykładam palec do czytnika i już mam dostęp, co więcej, nikt nie jest w stanie się dobrać do moich treści.
Ja mam doskonałe rozwiązanie na to. Nie używam tych blokad.
No, wiesz jak jest, jak masz tam narzeczoną, która lubi przeglądać SMS-y, to różnie bywa. Dobrze jednak mieć ten czytnik linii papilarnych.
To wtedy nie telefon, tylko narzeczoną się zmienia.
<laughs> W porządku. Także zmian jest faktycznie nie tak dużo względem One, jak można byłoby oczekiwać. Na pewno niektórych ucieszy obecność slotu na karty SD, ale to wszystko są kosmetyczne historie, no i faktycznie konkurencja w tym segmencie już oferuje takie rozwiązania. Bardzo fajnie wypada bateria. Chociaż z drugiej strony w G2 bateria też sobie świetnie radzi. Oczywiście jest troszeczkę inny segment. Mamy tutaj gdzieś G2. Sięgnę do niego. Zobaczcie, jak wygląda porównanie wielkości tych telefonów. Tu jest 5,2 cala, tutaj mamy 5,9.
To jeszcze do zestawu 4,7
Ok, czyli to są normalne telefony, to jest telefon trochę przerośnięty.
i drugi telefon trochę przerośnięty.
Ok, zróbmy szybkie podsumowanie. Zdecydowanie na plus trzeba zaliczyć jakość wykonania i wzornictwo. Ten telefon jest naprawdę bardzo ładny. Dla mnie wielkim plusem jest zastosowana przez HTC matryca. Po prostu to są świetne ekrany i one są naprawdę moim zdaniem najlepsze w swojej kategorii. Bateria i jej wydajność, wydaje mi się, że to naprawdę robi wrażenie. 24 godziny pracy w tak dużym urządzeniu, ja jestem zadowolony. Minusy?
Chyba właśnie to, że tak naprawdę jest to po prostu większy One. Brakuje kilku rozwiązań software'owych, które pozwoliły wykorzystać potencjał dużego ekranu. Brakuje tego, o czym mówił Adam, czyli brakuje tutaj takiego wow factor.
Teraz kwestia jeszcze jedna. Mamy na rynku dużych smartfonów już kilka. Jeszcze rok temu nie było za bardzo w czym wybierać. Czy to jest taki, który byś wybrał, żeby samemu go sobie zakupić, czy jednak nie?
Za krótko go używam. Podszedłem do niego trochę ostrożnie. Teraz po pewnym czasie użytkowania stwierdzam, że on ma naprawdę sporo zalet. No ale faktycznie słabszy układ, brak rysika, zbyt duże podobieństwo do poprzednika, no to może działać trochę na jego niekorzyść. Tak naprawdę wyrok będzie można wydać no pewnie za 2 tygodnie, jak skończymy testy. Natomiast urządzenie zapowiada się fajnie. Pytanie brzmi, czy wystarczająco fajnie, żeby rynek się na niego przekonał.
Ja obawiam się, że na mnie nie robi wielkiego wrażenia.
Trzymam za HTC kciuki. Zobaczymy, co będzie dalej. Jeszcze można wspomnieć tylko o jednej fajnej rzeczy. HTC ma fajny patent na etui, którego niestety ze sobą nie mamy. To znaczy jest etui z taką przykrywką na ekran, w którą wbudowana jest bateria o pojemności 1200 mAh, z którą łącznie ten telefon będzie miał 4500 mAh. No wtedy faktycznie to będzie rekordzista.
No to jest fajne.
To jest fajne, akcesoria są fajne, jest też w zestawie bardzo fajny głośnik, który tak naprawdę jest subwooferem, czyli telefon gra wysokimi i średnimi tonami, a niskie przenosi do głośnika, to daje naprawdę bardzo fajny efekt.
To też jest fajne. Tym bardziej, że głośnik sam się porusza.
Tak, <laughs> ucieka, tak łupie basem, że ucieka. Swoją drogą tak, Boom Sound w większym formacie również robi świetne wrażenie. Te głośniki tutaj dają radę.
A swoją drogą, a propos tego głośnika, to warto wspomnieć o technologii, która została przez HTC tutaj zaimplementowana, czyli rozdział dźwięku, podział.
To z tym głośnikiem, tak? Tak, no działa to właśnie tylko z urządzeniami HTC, że niskie tony są przenoszone na głośnik. Aha, jeszcze jeden ważny szczegół. Zobaczcie, czego nie ma na dole. Nie ma Beats Audio. Koniec współpracy. Nie ma już w tym momencie tutaj wzmacniacza Beatsa, nie ma profilu Beatsa. Czysta technologia HTC, ale powiem Wam szczerze, jakby nie widzę w tym żadnego problemu. Te głośniki świetnie grają, na słuchawkach też jest bardzo dobrze, także na pewno nie jest to raczej wada. Wszystko w tym telefonie jest na najwyższym poziomie, ale ten najwyższy poziom może po prostu nie wystarczyć.
Tutaj jeszcze raz odnosząc się do tego dźwięku, szkoda, że nie ma 800, bo tam wzmacniacz jest zaimplementowany, który jednak podnosi jakość dosyć wyraźnie. Daje kilka fajnych możliwości.
Ja jeszcze nie wiem, czy tutaj HTC nie wsadziło czegoś swojego. To zawsze jest kwestia dyskusyjna, no to
No tak, samo HTC przyznało, że oni jeszcze do końca nie wiedzą, co tam jest.
Dokładnie, po prostu potrzebujemy czasu, żeby to wszystko tutaj posprawdzać.
Nasz oddział.
Tyle na gorąco. Jan Blinstrup.
Adam Bialic.
Pozdrawiamy, trzymajcie się.
Cześć, hej.